Na dzień dzisiejszy Biuro Obsługi Klienta w Ciechanowie obsługiwało sto sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, czterdzieści pięć gmin i podjęto decyzję, że takie Biuro Obsługi Klienta będzie zlikwidowane. Wszyscy klienci mają się porozumiewać na infolinii, ewentualnie mailami, a jeżeli ci, co nie mają komputerów, a niestety w większości czy internetu, w większości jeszcze tych gmin wszystkich, to dostęp do internetu jest jeszcze na wsiach szczególnie utrudniony, to jak ktoś będzie miał potrzeby, to niestety, ale trzeba będzie jechać bezpośrednio do Płocka. Pod y, taką petycją, y, taką petycję przygotowaliśmy wspólnie z prezydentem miasta, z panem starostą. Podpisało się dwanaście samorządów, żeby pozostawić to biuro klienta, bo biuro klienta służy nie tylko dużym miastom, a szczególnie chyba służy nam, nam, mieszkańcom wsi i małych miasteczek. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. Podejrzewam, że z monopolem ciężko jest walczyć, a nawet negocjować. Także może to wszystko spełznąć, spełznąć na panewce, ale wystąpiliśmy wspólnie tylko po to, żeby zadbać o naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo.